Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu eksperckim z cyklu Psychologia Tradingu, którego partnerem jest firma Global BD Trading z Katowic. Dzisiejszy temat to właściwe myślenie w tradingu. Jakie to jest właściwe myślenie, jeśli chodzi o trading? Czy jest jakiś sposób na to, żeby te właściwe myślenie w codziennym tradingu bardziej uskuteczniać? To będą główne pytania, na które w czasie tego spotkania sobie odpowiemy. Tradycyjnie muszę przedstawić informacje o ryzyku, slajd z korzyściami i z ryzykiem związanym z używaniem dźwigni finansowej na rynkach finansowych oraz generalnie różne informacje i zastrzeżenia. No i tradycyjnie zaczynamy od cytatu. Trader powinien dostosować się do rynku, rynek nie dostosowuje się do tradera. Taka myśl, która jest oczywiście jak najbardziej adekwatna dla każdego skutecznego tradera i myślę, że osoby, które są początkujące, bardzo głęboko powinny ją sobie wziąć do serca i przemyśleć właśnie sens tej wypowiedzi, sens tego cytatu. Jak widzicie, to jest takie powiedzenie, które obowiązuje po prostu w świecie traderskim, w świecie rynków finansowych. Agenda spotkania, plan, spis treści przedstawia się następująco. Właściwe myślenie w tradingu będzie rodzajem prezentacji poświęconej głównie ćwiczeniom dotyczącym tego, w jaki sposób myśli tworzą otaczający świat i o tym, w jaki sposób myślenie codzienne niespecjalnie jest adekwatne, jeśli chodzi o myślenie obowiązujące na rynkach finansowych. No i przejdziemy sobie właśnie od takiej analizy krytycznej sposobów myślenia, czy też tego głównego sposobu myślenia, z którym bardzo często traderzy mają do czynienia, czyli takim natłokiem myśli negatywnych, szczególnie jeśli chodzi o sytuacje, w których oczywiście otwarta pozycja jest zagrożona w jakiś tak sposób, i przedstawię tutaj proste ćwiczenia do zastosowania przez każdego, a już na pewno przez te osoby, które prowadzą dziennik tradera. Te ćwiczenia będą polegały na tym, że będziemy skupiać się, by przenieść nasze myślenie, zmienić nasze myślenie z myślenia takiego właśnie niechcianego, nawykowego, negatywnego na myślenie pozytywne, które z czasem może stać się sposobem nawet na automatyczną reakcję w czasie tradingu na rynkach finansowych, czyli jak działać tutaj trochę inaczej niż W czasie naszego normalnego, codziennego funkcjonowania. Pamiętajmy o tym, że przy podejmowaniu decyzji inwestycyjnych, kiedy myślimy nad tym, czy otworzyć pozycję, czy zamknąć pozycję, czy też nie robić nic, czy też przejść się i iść na kawę, czy na herbatę, cały czas w naszej psychice walczą o siebie, o dominację dwa systemy, wolny i szybki, bardziej lub mniej świadomy, bardziej lub mniej kontrolowany lub automatyczny system myślowy, pewnego rodzaju zbiór różnego rodzaju też zniekształceń poznawczych adekwatnych do każdego systemu. O tym więcej mówiłem w poprzednim spotkaniu eksperckim na temat właśnie podejmowania decyzji inwestycyjnych. Ten sposób myślenia, którym posługujemy się w czasie podejmowania decyzji, bardzo byśmy chcieli, żeby był robiony przez system drugi, ale niestety ten system jest wolny, jak widzicie, jest kontrolowany, jest dosyć rzetelny, ale nie używa się go praktycznie na co dzień. Bardzo, bardzo często decyzje inwestycyjne, decyzje o tradingu bądź też o braku tradingu są podejmowane przez właśnie ten system pierwszy w sposób nawet nieświadomy i jeszcze o sobie o tym trochę jeszcze powiemy później. On jest pełen niestety zniekształceń, tak zwanych zniekształceń poznawczych. Jest po prostu podatny na błędy, które wpływają na decyzje podejmowane na inwestorów na rynku kapitałowym, ale o tym był już osobny webinar. Do niego tutaj się w tym momencie odnoszę. Ci z Was, którzy go jeszcze nie widzieli, zachęcam do zobaczenia tej prezentacji, decyzje i błędy podejmowane przez inwestorów na rynku kapitałowym. I są te decyzje bardzo ważne oczywiście, ten proces myślowy jest bardzo ważny oczywiście z punktu widzenia skutecznego tradera, dlatego właśnie, że jest to jedna z przeszkód, którą trzeba pokonać, tak? Trzeba utrzymać się na rynku wystarczająco długo, aby te mechanizmy, które rządzą rynkiem, były oczywiste, były zrozumiałe, a właśnie psychika, czyli te nawykowe, wyuczone reakcje, te sposoby myślenia nawykowego, te procesy myślowe, które uruchamiane są bezwiednie, bez naszej woli, nie były, przestały być naszym wrogiem oczywiście, no bo jak są naszym wrogiem, to działają na naszą szkodę, co odbija się oczywiście w wynikach po prostu na saldzie traderskim, ale chodzi mi tutaj o to, żeby też przenieść ten natłok myśli, powiedzmy, pojawiających się w czasie tradingu, tych negatywnych, które nawykowo nam się po prostu włączają, właśnie spróbować je przenieść w dziedzinę takich myśli bardziej pozytywnych, które na pewno będą sprzyjały rozwojowi danego tradera właśnie w kierunku większej jego skuteczności, no i oczywiście co tym idzie, większych zysków.
Myśli oczywiście mają moc sprawczą. Jak najbardziej są, ponieważ są one fundamentem przekonań, są fundamentem sposobu zachowania, no i co najważniejsze, później to wszystko oczywiście wpływa na samoocenę tradera. Wpływa to również na ludzki organizm od strony fizycznej, czego dowodem jest na przykład skuteczność badań robionych wariografem, prawda? Kiedy się pocimy na przykład, bo kłamiemy, albo serce nam przyspiesza, nieświadomie oczywiście, bo nie jesteśmy w stanie tego chociażby kontrolować. Mimo to niewielu ludzi docenia potęgę tak naprawdę generowanych myśli. Bądźmy jednak świadomi, że jednym z elementów stawania się profesjonalistą w każdej dziedzinie jest przejęcie całkowitej kontroli nad własnym procesem myślowym, żeby był kontrolowany, przede wszystkim musi być świadomy. Nie jesteśmy w stanie kontrolować procesów nieświadomych. No, generalnie wszyscy wiemy, że co? Należy myśleć pozytywnie, prawda? To frazes powtarzany od lat. Ale ilu z nas jednak rzeczywiście tak robi? Zauważcie, że bardzo często pierwszą myślą właśnie, jaka pojawia się w sytuacji, nie wiem, zagrożenia, w sytuacji jakichś emocjonalnych, powiedzmy, nieprawidłowości, pojawia się myśl oczywiście negatywna. Tak więc formułowanie pozytywnych myśli jest potężną umiejętnością i jak najbardziej zachęcam do tego, żeby była po prostu rozwijana. Dwa przykłady opisu jednego stwierdzenia, jeżeli już mówimy o myślach. Na przykład myśl pozytywna, powiedzmy tak, ten problem to dla mnie duże wyzwanie, a myśl negatywna będzie, rynek się na mnie uwziął, prawda? Albo myśl pozytywna, jeśli będę cierpliwy i wytrwały i zdyscyplinowany, to zarobię. A myśl negatywna, nigdy nie dam rady osiągnąć zysku. Tutaj jeszcze jest kwestia w tych stwierdzeniach, proszę zauważyć, tak zwanych kwantyfikatorów ogólnych, to znaczy kiedy myślimy w sposób taki, że używamy stwierdzeń typu nigdy, zawsze, każdy, żaden, wszyscy, nikt. Tego rodzaju stwierdzenia bardzo często, zauważcie, pojawiają się właśnie w czasie formułowania tych myśli negatywnych. To jest pierwsza oznaka tego, że nie mamy kontroli nad naszym procesem myślowym. Na przykład myślimy właśnie, że nigdy nie dam rady osiągnąć żadnego zysku. O, to jest na przykład bardzo, bardzo negatywna myśl, którą oczywiście po to, żeby polepszyć nasz rozwój, żeby być bardziej skutecznym traderem, należałoby zmienić na myśl pozytywną, ponieważ wiadomo, że myśl pozytywną i pozytywna motywacja będzie nas ukierunkowywała właśnie w takim celu, w celu bycia skuteczniejszym traderem.
Rozwijanie w sobie zdolności monitorowania własnych myśli, kierowanie ich w pozytywną stronę jest zatem kluczowe. Dla większości z nas sposób myślenia jest w dużej mierze kwestią po prostu nawykową, o czym przed chwilą wspomniałem. Często te nawyki są po prostu dla nas właśnie szkodliwe. Nie kontrolujemy świadomie swoich myśli. W związku z tym wydaje nam się, że myśli po prostu same do nas przychodzą, ale musimy sobie zdać sprawę z pewnego oczywistego faktu. My tworzymy swoje myśli, więc musimy też za nie wziąć odpowiedzialność. Kontrolowanie i zarządzanie własnymi myślami zaczyna się od podjęcia decyzji, że zaczniesz to robić, zaczniesz zwracać uwagę na to, co myślisz, jak myślisz i zaczniesz kontrolować te myśli, które do ciebie napływają. Na to pozwoli nam pierwsze ćwiczenie. Jak to zrobić? Przede wszystkim ćwiczenie to pozwoli na zwiększenie świadomości własnych myśli. Ok? Pierwsza sprawa. Załóż dziennik tradera. O dzienniku tradera jest całe osobne spotkanie, cała osobna prezentacja. Odwołuję się do listy na YouTubie. Proszę sobie zobaczyć, dlaczego powinieneś mieć dziennik tradera i z czym to się wiąże. Więc mamy dziennik tradera. Trzymamy go zawsze gdzieś tam, nie wiem, na biurku, na swoim stanowisku traderskim i przez cały dzień tradingu zapisujemy nim wszystkie myśli, które przychodzą Ci do głowy, związane oczywiście z tradingiem, ze stanem emocjonalnym podczas tradingu. Dzielimy je na dwie kategorie: pozytywne, negatywne i oprócz samej myśli zapisujemy również jakieś inne przydatne dane, takie jak na przykład opis sytuacji rynkowej, porę dnia, w której zostały one wygenerowane i tak dalej. Okay? Czyli na koniec tygodnia przeglądamy swój dziennik i oceniamy, w jaki sposób prezentowały się nasze myśli. Czy było wśród nich więcej negatywnych czy pozytywnych? Czy jakiś typ myśli się na przykład pojawiał się wielokrotnie? Czy powstawały one w jakichś konkretnych sytuacjach? Staramy się znaleźć w tych myślach jakiś wzorzec. Być może on jest, być może go nie ma. I zobaczymy, jak one się generalnie prezentują. Zwiększamy świadomość naszych myśli. Być może okaże się, że przy określonym setupie traderskim nasze myśli są zawsze takie same. A być może okaże się, że w określonej sytuacji rynkowej, na przykład przy określonym odczycie jakichś danych rynkowych, pojawia się właśnie jakaś myśl, może pozytywna, może negatywna. Być może ona będzie nam pomogła tutaj bardziej zwiększyć właśnie tą świadomość tego, w jaki sposób myślimy, w jaki sposób reagujemy, też emocjonalnie co za tym idzie, jakie są nasze w tym momencie zachowania, oczywiście, bo to jest pochodna tego wszystkiego, w stosunku właśnie do skuteczniejszego tradingu. Oczywiście to mam na myśli. No i kiedy mamy, powiedzmy, już to przeprowadzone przez, nie wiem, 4 tygodnie chociażby, czy przez dłuższy okres czasu.
Mamy tą krytyczną analizę zrobioną, kiedy uświadomiliśmy sobie już własny sposób myślenia, mniej lub bardziej oczywiście, no to kolejny krok polega na przejęciu nad nim kontroli. Kontrola to oznacza taki aktywny wybór tylko tych najlepszych, najbardziej wspierających przede wszystkim tradera myśli i negacji, odrzuceniu wszystkich myśli negatywnych. Na tym to polega, bo te negatywne myśli tak czy siak będą się jeszcze oczywiście pojawiać. Problem jest taki, że gdy myślisz w sposób negatywny, stajesz się bardzo krytyczny wobec samego siebie. Czyli dominujący głos ma wtedy twoje superego. Superego to jest taka część, powiedzmy, psychiki, która pełni rolę takiego wewnętrznego krytyka, który wytyka wszystkie błędy, wytyka wszystkie niepowodzenia. Robi to, oczywiście to robi w dobrej wierze, prawda? Czyli wskazuje pomyłki, aby się stawał jakiś tam lepszym w jakiś sposób, aczkolwiek sposób właśnie, w jaki przekazuje te informacje, może mieć po prostu ostatecznie zły wpływ. Czyli informacje, które przekazuje ci taki właśnie wewnętrzny krytyk, należałoby wykorzystywać w pozytywny sposób, mimo tego, że one są przekazywane, bo zawsze będą przekazywane, jest to proces automatyczny, nie da się go specjalnie jakoś wyciszyć. Więc co można zrobić? Można wyobrazić sobie, że mam takiego trenera wewnętrznego. Kogoś, kto cię bardzo dobrze zna, który szczerze chce, abyś odniósł sukces, a do tego jest wspaniałym mówcą, który potrafi przekazywać najgorsze informacje w taki bardzo pozytywny sposób, taki spec od PR-u, no, klasy światowej. I twoim zadaniem jest zmienić swojego właśnie wewnętrznego krytyka, który non-stop cię w jakiś sposób dołuje, wytyka błędy, wytyka niepowodzenia, porażki i tak dalej, właśnie na takiego trenera, który nawet tego rodzaju sytuacje, tego rodzaju myśli i stwierdzenia potrafi przekazać w bardzo pozytywny sposób. Okay? To ćwiczenie właśnie pomoże pozbyć się właśnie tych myśli negatywnych i zastąpić je pozytywnymi. Czyli co robimy? Trzy fazy. Rozpoznanie. Koncentrujemy się na swoich myślach. Dzielimy je na pozytywne, negatywne i neutralne, jak zwykle. Potem mamy fazę stopu, zastopowania tych myśli negatywnych, czyli jak zauważysz negatywną myśl wychodzącą od krytyka, to znajdź sposób na jej zatrzymanie. Każdy z nas będzie miał jakiś inny sposób na jej zatrzymanie. Sposób mentalny oczywiście. Może na przykład, nie wiem, powiedzieć stop. Możesz wyobrazić sobie czerwone światło na skrzyżowaniu. Możesz wyobrazić sobie dźwięk, nie wiem, gwizdka w czasie meczu piłkarskiego. Możesz wyobrazić sobie ten mem z Batmanem, który chlasta Robina z otwartej w twarz, nie? Tego typu rzeczy. Każdy będzie miał jakiś inny tutaj sposób psychiczny, sposób pewnego rodzaju wyobrażeniowy, mentalny na zatrzymywanie negatywnych myśli. To jest bardzo ważne. No i oczywiście co trzeba zrobić? No trzeba teraz zastąpić te myśli pozytywne, myśli, przepraszam, negatywne na pozytywne. Należy pomyśleć, co powiedziałby teraz twój trener, twój spec od PR-u, I aby cię do tego przekonać, prawda? Co by on w tym momencie zrobił. Biegłość w wykonaniu tego ćwiczenia przyjdzie z czasem, pamiętaj. I teraz możesz zidentyfikować takie typowe sytuacje, w których łapiesz się na negatywnym myśleniu. Po to robiłeś właśnie przed chwilą to ćwiczenie pierwsze, które wprowadzało cię do świadomości myśli. Tam już pewne sytuacje na pewno sobie wyodrębniłeś. Jeżeli masz ich listę i obok tej każdej negatywnej myśli możesz zapisać jej bardziej pozytywny odpowiednik. Zaraz pokażę przykłady. Następnie przeprowadź próbę mentalną, no i wyobraź sobie, że znajdujesz się w takiej sytuacji, która zwykle wywołuje te negatywne myśli, jednak tym razem usłysz w głowie mentalnie, jak mówisz do siebie w sposób pozytywny. No i powtarzać to ćwiczenie, wykonuj je wielokrotnie, a z czasem zauważysz, że właśnie te pozytywne myśli będą tak jakby niejako same przychodzić ci do głowy w tych zwykle problematycznych sytuacjach. One z czasem będą zastępować właśnie te wyuczone, automatyczne reakcje negatywne, które do tej pory dominowały w twoim życiu. Czyli co? Budujemy odpowiedniki myślowe, myśli negatywnych i pozytywnych. Czyli jakie są przykłady? Na przykład myślimy sobie tak, dlaczego pozwoliłem, aby ta transakcja wymknęła mi się spod kontroli? O Boże, znowu, tak? Znowu coś mi się tutaj w tej transakcji nie udało. No to jaka jest myśl pozytywna? Czego się mogę nauczyć z tej transakcji? Co uczyni mnie skuteczniejszym traderem? Albo na przykład myślimy, nie strać tej okazji. Teraz masz okazję do zarobku, nie strać jej. Zamiast tak myśleć, powinniśmy tego rodzaju myślenie zastąpić myśleniem typu skup się, zrelaksuj i otwórz pozycję. Prawda? Rynek się dziś na mnie uwziął. Koniec, kropka. Myśl pozytywna. Rynek nie wie o moim istnieniu. Lepiej skupić się na lepszym egzekwowaniu swojej strategii. Inny rodzaj myśli. Ten rynek jest za spokojny, żeby na nim zarobić. Nie ma na nim zmienności. Mam nadzieję, że wreszcie w końcu doczekam się i otworzę jakąś transakcję. Natomiast myśl pozytywna. Mogę zarobić pieniądze i będę je zarabiał, jeżeli tylko skupię się i zaczekam na sygnały wygenerowane przez moją strategię inwestycyjną. Kolejna bardzo często pojawiająca się myśl negatywna. Wszyscy zarabiają więcej ode mnie. Zauważcie kwantyfikator ogólny, wszyscy. Natomiast tutaj mamy pozytywny kwantyfikator zastosowany w myśli innej. Spec od PR-u podpowiada nam, każdy jest inny. Skupię się na swoim tradingu i czynionych przez siebie postępach. I ostatni przykład. Trading jest za trudny i zbyt stresujący. Myśl pozytywna zastępująca tego rodzaju myśl to trading to wyzwanie, a każde wyzwanie sprawia, że staje się jeszcze silniejszy i jeszcze lepszy, czyli co mnie nie zabije, to mnie wzmocni, o ile mnie nie zabije.
Tak więc tego rodzaju budowanie odpowiedników myślowych będzie na pewno znakomitym sposobem na to, żeby przekształcić te myśli negatywne w myśli pozytywne, odpowiedniki, prawda? Przekształcić myśli negatywnych w pozytywnych. Oczywiście z czasem. To nie stanie się podczas jednej sesji tradingowej. To wszystko wymaga czasu, no bo lata w zasadzie budowania, lata tego rodzaju procesów myślowych polegających na bombardowaniu ciebie myślami negatywnymi przez lata, dzień po dniu, w różnych sytuacjach, nie tylko rynkowych, ale w codziennym życiu, nie zostaną zmienione w czasie jednej sesji tradingowej, ani nawet w czasie 10. Na to potrzeba również czasu. Czy będziesz miał tyle czasu, żeby poświęcić na to? To już jest oczywiście kwestia w tym momencie indywidualna, ale jest to do zrobienia. I ostatnie pewnego rodzaju ćwiczenie, które chciałbym zaprezentować, to jest ćwiczenie polegające na pozytywnym sposobie formułowania myśli. To znaczy, chodzi tutaj o to, że trader może świadomie kreować własne myśli i swoje zachowania poprzez formułowanie takich krótkich komunikatów, które pomagają mu się skoncentrować na najważniejszych kwestiach w danej sytuacji. On również powinny wspierać osiągnięcie danego celu tradingowego, który sobie postawiliśmy, i tego długoterminowego, i tego krótkoterminowego. Więc jeśli chodzi o cele, co powinniśmy, w jaki sposób powinniśmy tutaj formułować swoje myśli, to znaczy pomyślmy o konkretnych tradingowych sytuacjach w ciągu dnia, tak? I w tym momencie zastanówmy się, w jaki sposób je postrzegamy. Ponieważ podczas ich opisywania używasz języka, który wspiera cię w osiągnięciu do zamierzonego celu, albo też od niego oddala. To jest pierwsze pytanie, na jakie musisz sobie odpowiedzieć. Jeżeli twój dialog wewnętrzny ma zabarwienie pesymistyczne, musisz spróbować znaleźć inny, alternatywny, ale krótki sposób formułowania właśnie danej konkretnej myśli. Co można zrobić następnie? Zapisać stworzony w ten sposób komunikat, zapamiętać go i zacząć stosować w praktyce w podobnych sytuacjach w przyszłości. Aby twoje komunikaty były skuteczne, upewnij się, że są one przede wszystkim skupione na efektach, czyli komunikat powinien cię wspierać w osiągnięciu tego, co sobie zaplanowałeś, twojego celu. Powinien być pozytywnie sformułowany, wiadomo, otwarcie trzeba mówić o tym, co chcesz osiągnąć, a nie o tym, czego chcesz uniknąć. Pamiętacie o tym, motywacja, o tym już było w poprzednim spotkaniu eksperckim, czyli mówimy o tym, co chcę osiągnąć. Chcę być skutecznym traderem. Natomiast myśl typu nie chcę, chcę uniknąć porażki, to już nie jest tego rodzaju, mimo że jest krótka, zwarta i zwięzła, nie jest odpowiednią w tym momencie, nie odpowiednim w tym momencie komunikatem. No i ostatnia oczywiście kwestia, krótkie, proste, zwięzłe. Wystarczy pojedyncze słowo czasami nawet, albo też krótkie zdanie, które trafia po prostu w sedno sprawy. Dzięki formułowaniu takich właśnie krótkich, zwięzłych, skupionych na efektach i pozytywnie sformułowanych myśli, one będą Cię wspierać w osiągnięciu danego celu. Możesz przejrzeć listę, którą na samym początku, w czasie pierwszego ćwiczenia sobie zrobiłeś. No i oczywiście możesz również z niej skorzystać po to właśnie, żeby jeszcze przeformułować te krótkie myśli, jeżeli chodzi właśnie o twój, powiedzmy, twoje zaangażowanie, twoją motywację w kierunku osiągnięcia danego celu dziennego, tygodniowego, rocznego, czy też nawet jakiegoś jeszcze bardziej długoterminowego. Tyle myślę, że miałbym tutaj do przekazania Wam, jeżeli chodzi o sposób myślenia, właściwy sposób myślenia w czasie tradingu. Mam tu oczywiście na myśli sposób myślenia pozytywny, bardziej pozytywny i zastępowanie tego automatycznego, negatywnego, krytycznego sposobu myślenia na taki właśnie bardziej PR-owski, bardziej pozytywny, bardziej też odpowiadający możliwościom każdego tradera z osobno, który wspomoże go w kierunku właśnie osiągnięcia celu, którym jest, no takim ostatecznym celem jest oczywiście bycie skuteczniejszym traderem, co oczywiście oznacza jednocześnie, że jest się bycie bardziej zyskownym traderem. O to mi chodzi, no bo to jest oczywiście ekwiwalent w tym momencie skutecznego tradera. Pamiętajmy, że pozostałe nagrania spotkań eksperckich z cyklu Psychologia Tradingu są dostępne na profilu firmy Global BD Trading na platformie YouTube. Pamiętajmy również o tym, że partner naszego dzisiejszego spotkania, firma Global BD Trading z Katowic, tworzy trading roomy i zatrudnia traderów od 2010 roku w charakterze właśnie prop tradingowym, czyli można handlować z domu, można handlować kapitałem własnym, można handlować z biura w Katowicach na rynkach amerykańskich, na giełdach typu NYSE, Nasdaq, Amex i tak dalej. Firma zapewnia własne stanowisko traderskie. Oczywiście mamy najlepszą w tym momencie do dyspozycji platformę tradingową i w zasadzie nielimitowany buying power plus jeszcze wsparcie doświadczonych traderów przy niskich kosztach transakcyjnych, dostępem do ECN-ów, dark pooli, smart rotów i tak dalej, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, bardzo serdecznie tutaj zapraszam do kontaktu z firmą Global BD Trading. Sposoby kontaktu są tutaj na tym slajdzie wymienione, można zadzwonić, można przyjść i spotkać, umówić się właśnie z tą firmą żeby zobaczyć, jak to działa w praktyce, jak handlują na giełdach amerykańskich profesjonalni traderzy. Także zachęcam do kontaktu i przedstawienia tutaj siebie i swoich oczekiwań i związanych właśnie z handlem na rynkach akcji amerykańskich. Ja już bardzo serdecznie za uwagę dziękuję. No i mam nadzieję, że spotkamy się przy następnej prezentacji, która oczywiście niebawem się ukaże. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Cześć, cześć.